Cześć, z tej strony Psychol w Biznesie. Dzień dobry, witaj. Dzisiaj zajmiemy się feedbackiem. Dawać komuś feedback. Słyszałeś już o tym? Nie? No to posłuchaj dzisiaj w podcaście. Dać komuś feedback to znaczy dać jakąś odpowiedź zwrotną. No to jak się za to zabrać? Przede wszystkim, dając komuś feedback, mów prosto. Mów w taki sposób, aby ta osoba mogła cię zrozumieć, a nie domyślać się, o co tobie chodzi. Przypomnij sobie, jak chodziłeś do szkoły i twoja nieulubiona nauczycielka, ta nauczycielka, której nie lubiłeś, tłumaczyła tobie coś przy tablicy, a ty tego nie rozumiałeś, ponieważ uważałeś, uważałaś, że ona mówi do ciebie niejasno, nie rozumiesz tego, o co jej chodzi. No właśnie, ponieważ tamta osoba nie mówiła prosto. A skoro już o mówieniu mowa, punkt drugi. Mów z komunikatu ja. Ja uważam, że zrobiłeś błędnie, podjąłeś złą decyzję, niż uważamy, że podjąłeś decyzję błędnie. Czujesz różnicę? Zawsze, gdy starasz się powiedzieć coś, wyrazić swoje zdanie, powiedz: ja czuję się niekomfortowo. Ja uważam, że popełniłeś błąd. Ja uważam, że powinieneś podjąć inną decyzję. Także od dzisiaj zacznij używać komunikatu ja. A gdy zaczniesz go używać, punkt trzeci. Zachowaj spokój. Przypomnij sobie swoją ostatnią awanturę. Gdy kłóciłeś się z kimś, gdy podnosiłeś głos, osoba, z którą się kłóciłeś, również podnosiła głos i jedna osoba była głośniejsza od drugiej. Konflikt eskalował, narastał. Ale gdybyś obniżył ten głos i mówił spokojnie, tamta osoba również by się uspokoiła. I tak samo jest z feedbackiem. Jeżeli będziesz komuś dawać feedback spokojnie, mówiąc głosem spokojnym, równym, powoli, tamta osoba również zachowa spokój, a przynajmniej będzie miała ku temu większe szanse. I właśnie dlatego kolejnym punktem jest, jeżeli dajesz komuś feedback, postaraj się go dawać na osobności. To znaczy, gdy jest to krytyka, konstruktywna krytyka, wierzę, że taką właśnie dajesz, udzielaj jej u siebie w gabinecie, w pokoju, a nie przy wszystkich pracownikach, ośmieszając osobę, której dajesz feedback. Bo nie wolno zapominać, że osobie, której dajesz ten feedback, również mogą wzbudzić się emocje i twój komfort psychiczny jest tak samo ważny, jak osoby, która otrzyma od ciebie informację zwrotną. Gdy zaczynasz dawać feedback osobie, z którą się spotykasz, zacznij od plusów, od tego, co zrobiła dobrze. Następnie, gdy wymienisz wszystkie plusy jej pracy, Przejdź do tego, co poszło nie tak. I w tym momencie warto jest posługiwać się przykładami, ponieważ na przykładach lepiej to brzmi, jest większa szansa, że dotrze to do osoby, z którą rozmawiamy i będzie miała szansę na poprawienie swoich błędów. Jednak podczas takiej dyskusji warto jest dać przestrzeń rozmówcy na wypowiedzenie się, bo każdy ma szansę się obronić, każdy chciałby powiedzieć, co myśli, a gdy nie damy tej przestrzeni tej osobie, ta osoba będzie czuła się źle, będzie musiała się zwentylować. Także pozostawmy tą przestrzeń dla tej osoby. W trakcie takiej rozmowy warto jest również zapytać się, czy ta osoba widzi jakiś plan naprawczy, czy widzi jakąś drogę, co mogłaby poprawić następnym razem, aby już dany błąd nie zaistniał. I oczywiście na końcu również warto zmotywować pracownika, osobę, której dajemy feedback. Na przykład wierzę w ciebie, wiem, że dasz radę i niekoniecznie w takim pustym sloganie wiem, że dasz radę, bo musisz, bo musimy zrealizować targety, ale takie od serca. Słuchaj, nie udało się, popełniłeś błąd, zdarza się, nie przejmuj się, ale wyciągnij wnioski z tego, co się wydarzyło i kolejnym razem świadomie nie popełniaj tych błędów. Taki feedback ma szansę się obronić. Ale również podczas dawania feedbacku często popełniamy błędy my. I pierwszym takim błędem są emocje negatywne, gdy się wkurzamy i słowo wkurzamy jest słowem delikatnym. W nerwach nie powinniśmy dawać pracownikowi feedbacku. Dlaczego? Bo możemy powiedzieć po prostu o jedno słowo za dużo, a później możemy tego żałować. Nie dawajmy również feedbacku z łapanki, spotykając kogoś w toalecie, mówiąc mu o tym, co zrobił źle. Lepiej jednak spotkać się w tym gabinecie, to daje nam komfort rozmowy, no i również powagę. Kolejnym punktem jest niepodawanie fałszywych informacji, kłamliwych. Posługujmy się prawdziwymi danymi, prawdziwymi informacjami i również pamiętajmy jedną rzecz. Pamiętajcie, żeby dawać taki feedback, jaki również chcielibyście usłyszeć od kogoś. Nie lepszy, nie gorszy, ale właśnie taki.
Dawanie feedbacku to sztuka. Sztuka, która nie każdemu się udaje. Wymaga cierpliwości, wymaga ćwiczeń. Także od dzisiaj zajmij się ćwiczeniem dawania dobrego feedbacku pracownikowi, a w komentarzu podziel się swoimi opiniami, swoim doświadczeniem, jaki był najgorszy feedback, jaki otrzymałeś w życiu, a może pochwalisz się tym najlepszym. Także zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a my słyszymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, Psychol w Biznesie. Cześć!